I can't help it.
Nic nie poradzę, że się martwię.
I'm just a worrier.
Nic nie poradzę, że się boję.
I can't help it. I'm just afraid.
Coś ci powiem. Jest coś, co możemy zrobić z lękiem i to jest konfrontacja.
Well, let me tell you something. There's something we can do about fear, and that's confront it. About the freedom from fear
Dziś chcę nauczać o wolności od lęku i strachu.
and dread. Romans eight fifteen is a great scripture that teaches us
List do Rzymian osiem piętnaście. To świetny fragment, który naucza nas o tym, że Duch Święty nie przyszedł,
the Holy Spirit did not come to bring us into bondage to fear.
żeby zniewolić nas lękiem.
For the Spirit which you have now received is not a spirit of slavery to put you once more in bondage to fear, but you have received the spirit of adoption, the spirit producing sonship, in the bliss of which we cry, Abba, Father.
Gdyż duch, którego teraz otrzymaliście, nie jest duchem bojaźni po to, by kolejny raz zniewolić was lękiem, ale otrzymaliście ducha przysposobienia, ducha rodzącego synostwo, przez które z radością wołamy Abba Ojcze.
The word Abba actually means daddy, if you want to just translate it the way it says.
Słowo Abba to naprawdę oznacza tatuś, gdybyśmy mieli je przetłumaczyć dosłownie.
Now, this is important because he's saying you're children of God, you're sons and daughters of God, and so why do we need to have fear?
To ważne, bo Paweł pisze, że jesteś Bożym dzieckiem, synem lub córką Boga, więc dlaczego miałbyś się lękać?
Because if a parent loves their child, they're certainly going to take care of them, right?
Skoro rodzic kocha swoje dziecko, to na pewno zatroszczy się o nie, prawda? A lęk pojawia się wtedy, kiedy nie wiemy, co czeka nas w przyszłości, albo gdy nie wiemy, czy sobie z czymś poradzimy.
And fear comes when we don't know what the future holds, or something has happened that we don't know that we can handle.
A Bóg chce, żebyśmy byli pewni, że On zawsze będzie się o nas troszczył, jeśli będziemy Mu ufać.
And God wants you to know today that he is going to always take care of you if you keep your trust in him. I said God is always going to take care of you.
Bóg zawsze będzie się o ciebie troszczył.
I mean, like always, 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 always.
Zawsze. Zawsze.
That's a promise that I have from God for my life.
To obietnica, którą otrzymałam od Boga.
And very often I have to ask God to whisper that to me again.
Bardzo często muszę Go prosić, żeby wyszeptał mi to jeszcze raz.
I will always take care of you.
Zawsze będę się o ciebie troszczył.
And I believe that God wants you to hear that today and let it get rooted down in your life.
Wierzę, że Bóg chce, żebyś dziś to usłyszał i pozwolił, żeby to słowa brzmiały w twoim życiu bez względu na to, przez co przechodzisz.
No matter what you're going through, you may be a single mom here today with three or four little kids and nobody's really helping you like they should.
Może jesteś samotną matką z trójką lub czwórką dzieci i nikt ci nie pomaga, a może pracujesz na parę etatów i przyszłaś tu dziś, żeby trochę odpocząć i nikt ci tu nie mówi, co musisz zrobić po powrocie do domu.
And maybe you're working a couple of jobs, and here you are, you've come out today to just try to get a little bit of refreshing, and there's no telling what all you have to do once you get home, and maybe one or two of your kids are not behaving the way they should, and life is just not easy for you, and you don't know where all your provisions are gonna come from, but God wants you to know today that he will always take care of you.
A może jedno lub dwoje z twoich dzieci nie zachowuje się jak trzeba. Życie nie jest dla ciebie łatwe i nie wiesz, skąd wziąć to, czego potrzebujesz. Ale Bóg chce, żebyś wiedział, że On zawsze będzie się o ciebie troszczył.
Amen? God will take care of you.
Bóg o ciebie zadba.
Now, in the world that we live in today, there's a great opportunity for fear, isn't there?
W świecie, w którym obecnie żyjemy, lęk czyha wszędzie. Prawda?
And I'm so grateful that I have a foundation of the Word in my life and that I don't have to be afraid.
Dlatego jestem wdzięczna, że mam w swoim życiu fundament słowa i nie muszę się bać.
People today are sometimes afraid to go out into big crowds because of all the bombings and the shootings.
Ludzie czasem boją się wyjść na zewnątrz ze względu na wszystkie te zamachy bombowe, strzelaniny.
If you look at it from the standpoint of the world and you don't know anything about the Word, you could even be afraid to go sit down somewhere and have a cup of coffee because you never know what's gonna happen.
Jeśli spojrzysz na to z punktu widzenia świata, który nie zna słowa, to będziesz się bał nawet usiąść gdzieś i zamówić sobie kawę z obawy przed tym, co się stanie.
And then there's all these viruses and diseases.
Poza tym są te wszystkie wirusy, choroby.
They, each time a new one comes, it's got a new name. The current one is the Zika virus.
Co rusz pojawia się nowy, zostaje okrzyknięty nową nazwą.
And people get afraid about those things.
Obecnie jest to wirus Zika. Ludzie się boją takich rzeczy, ale Jezus przyszedł, żeby uwolnić nas od lęku.
But Jesus came to set us free from fear. And I, it's so, it's such a blessing to not have to be afraid of those things.
Nie musicie bać się tego wszystkiego, to wielkie błogosławieństwo.
And you know why we don't have to be afraid?
A wiesz czemu nie musimy się bać? Bo wiemy, że jesteśmy w Bożych rękach.
Because we know that we're in God's hands. And the bottom line is, is whether it's in life or in death, we don't have to be afraid because honestly, even if something would happen to end our life here, the next place we're gonna be is better than this is anyway.
Więc przesłanie jest takie, że nie musimy bać się, bo nawet jeśli stanie się coś, co zakończy nasze ziemskie życie, to kolejne miejsce, do którego się udamy, będzie lepsze od obecnego.
And if you wanna know the truth, I think we need to keep our mind on that a little bit more.
Szczerze mówiąc, sądzę, że powinniśmy trochę bardziej się nad tym skupić.
I really do. I don't think,
Tak sądzę. Nie chodzi mi o to, żeby bez przerwy rozmyślać o niebie, ale uważam, że myślimy o nim za mało, a powinniśmy myśleć o tym, czym będzie trwanie w obecności Boga.
you know, I don't know that we need to just sit around and dream about heaven all the time, but I think sometimes we don't think enough about it and what it's gonna be like to actually be in the presence of God. And the Word actually says that in the last days, the days that we're living in,
Słowo mówi nam, że podczas ostatnich dni, czyli w czasach, w których żyjemy, ludzkie serca będą mdleć ze strachu.
that men's hearts will fail them for fear. I want us to look at the scripture.
Chciałabym, żebyśmy przeczytali pewien werset, to Ewangelia Łukasza dwadzieścia jeden dwadzieścia sześć.
It's in Luke twenty-one, twenty-six.
Ten rozdział dotyczy znaków zwiastujących koniec świata, więc zacznę od wersetu dwadzieścia pięć.
Now, this chapter is about signs of the end time, so I'll just start with verse twenty-five. And there will be signs in the sun and the moon and the stars, and upon the earth there will be distress, trouble, and anguish of nations
I będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, i na ziemi będzie rozpacz, ucisk i udręka narodów, oszołomionych i zakłopotanych, pozbawionych zasobów, bezradnych, zawstydzonych, wątpiących, nie wiedzących, w którą stronę się zwrócić, z powodu szumu i nawałnicy morza.
in bewilderment and perplexity, without resources, left wanting, embarrassed, in doubt, not knowing which way to turn at the roaring and the echo of the tossing of the sea. Verse twenty-six, men swooning away are expiring with fear and dread.
Werset dwadzieścia sześć. Ludzi mdlejących lub gasnących w obawie, lęku i strachu.
We're not just talking about fear today, we're also talking about dread, because I think if we don't deal with dread, we're never gonna get rid of fear
Dziś nie tylko rozmawiamy o lęku, ale także o obawach, bo uważam, że jeśli nie przestaniemy się obawiać, to nigdy nie pozbędziemy się lęku.
and apprehension and the expectation of the things that are to come to the world.
W oczekiwaniu na to, co może zdarzyć się na świecie.
For the very powers of the heaven will be shaken and caused to totter.
Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte i poruszą się.
And then we will see the Son of Man coming in the clouds.
I wtedy zobaczymy Syna Człowieczego przychodzącego w chmurach.
Yeah.
Tak.
Come on. With great transcendence and overwhelming power and all of his kingly glory and majesty with him.
Z wielką, transcendentalną, przytłaczającą mocą i całą Jego królewską chwałą, majestatem i splendorem.
So things are tough in the world today, but it kind of seems like if we believe the Bible, the tougher they get, the closer we are to seeing the return of our Savior.
Więc dziś nie jest nam łatwo, ale wygląda na to, jeśli wierzymy Biblii, że będzie trudniej, im bliżej będzie do powrotu naszego Zbawiciela.
Amen? And These are tough times to be alive.
Trudno jest żyć w tych czasach.
I mean, I've been around for a few years, about three quarters of a century almost, and things have changed so dramatically.
Jestem już trochę na tym świecie, prawie trzy ćwierci stulecia. I wszystko się tak radykalnie zmieniło.
I mean, since I was a teenager or since Dave and I first got married, it's like, how can things get that bad that quick?
Od czasu, gdy byłam nastolatką albo gdy wzięliśmy ślub z Dave'em, jak wszystko mogło się zepsuć tak szybko?
But the good news is,
Ale dobre wieści są takie, że im będzie gorzej, tym bliżej będzie do powtórnego przyjścia Jezusa.
is the worse things get, the closer we are to Jesus coming back to get us. Now, you know, sometimes we think, boy, this is a tough time to be alive.
Czasem myślimy o rety, te czasy są tak trudne.
But I want to encourage you today, if this is the time frame that God chose for you to be in, then you've got what it takes to be here.
Ale chciałabym cię zachęcić, skoro Bóg wybrał dla ciebie właśnie ten czas, to masz to, czego potrzeba, żeby tu żyć.
And, and listen to this, God has an assignment for you.
I słuchaj, Bóg ma dla ciebie zadanie.
And his assignment for you is not to just sit and watch everybody else do something and clap and cheer for them.
To zadanie nie polega na tym, żebyś siedział, patrzył, jak inni coś robią, klaszcząc i ciesząc się z ich pracy.
His assignment for you is for you to start using the talents that he's giving you
Jego zadanie dla ciebie polega na tym, żebyś zaczął korzystać z umiejętności, którymi cię obdarzył, aby pomagać przerażonym ludziom, którzy nie znają Pana.
to help the people out there that are petrified and who don't know the Lord.
I kiedy czytamy, że ludzkie serca będą mdleć ze strachu, to podejrzewam, że może chodzić o ataki serca.
And when it says that men's hearts will fail them for fear, I suppose it could mean heart attacks. I'm sure that's part of it.
Jestem pewna, że to częściowo o to chodzi.
But I think it means even more than that.
Ale myślę, że kryje się w tym coś więcej.
I think what this really means that their hearts will fail them, I think it means that they'll lose their courage.
Myślę, że tak naprawdę oznacza to, że ich serca ich zawiodą. Że stracą odwagę.
God has given us not a spirit of fear, but a spirit of power and love and a sound mind and a spirit of discipline and self-control, the Amplified Bible says.
Bóg nie dał nam ducha bojaźni, ale ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia, ducha dyscypliny i samokontroli.
Let me say it again.
Tak mówi Biblia Amplify.
God has not given you a spirit of fear.
Powtórzę, Bóg nie dał nam ducha lęku.
If you have a spirit of fear in your life, it is not from God, it's from Satan.
Jeśli masz w swoim życiu ducha lęku, nie jest od Boga, ale od szatana.
Fear is the main demonic spirit that Satan uses to keep people from their destiny and from doing what God wants them to do.
Lęk jest głównym duchem demonicznym, którego używa szatan, żeby powstrzymać ludzi przed ich przeznaczeniem i robieniem tego, czego Bóg od nich oczekuje.
It's amazing all the different things
To niesamowite, ilu różnych rzeczy boją się ludzie.
that people are afraid of. If you get out an encyclopedia and you just go down a list of phobias, I mean, it is amazing.
Jeśli spojrzysz do encyklopedii na listę fobii, to będziesz zdumiony.
The list is just like never ending of things that people can be afraid of.
To niekończąca się lista rzeczy, których boją się ludzie.
Now, I want to encourage you this morning before I go any further that
Teraz chciałabym ci powiedzieć, zanim przejdę dalej, że z ziarna wyrasta zawsze to, czym ono jest.
seed always produces after its own kind. If you plant a tomato seed, you're not gonna get a pepper.
Jeśli zasiewasz nasiona pomidora, nie otrzymasz pieprzu.
And the Word of God is seed.
A Słowo Boże jest nasieniem.
Mark chapter four makes that very clear.
Ewangelia Marka wyjaśnia to wyraźnie.
The sower sows, and that's the Holy Spirit sowing the Word.
Siewca sieje, Duch Święty sieje Słowo. I dziś w tym budynku są różne rodzaje serc.
And there's different kinds of hearts in this building today.
Bóg chce, żebyśmy mieli właściwe serce, żebyśmy mogli otrzymać ziarno Jego słowa.
God wants us to have the right kind of heart so we can receive the seed of His word. And I saw it even again so clearly this morning when I was studying that when we preach on something, or let's just say like today, I'm preaching on this being free from fear and dread, and that seed planted in your heart, if you receive it with a spirit of meekness and you stay focused on what's going on here, and you just, you're, you're just taking that in, you're agreeing with it, I can guarantee you that that seed will produce a harvest of less fear and less dread in your lives.
Zobaczyłam to wyraźnie dziś rano, gdy studiowałam Słowo. Gdy o czymś głosimy, albo powiedzmy, że głoszę o uwolnieniu się od lęku i strachu i to ziarno zasadzone jest w twoim sercu. Jeśli przyjmiesz je w duchu łagodności i skupisz się na tym, co się dzieje, przyjmiesz je, zgodzisz się z nim, to gwarantuję ci, że to nasienie zrodzi żniwo w postaci mniejszej ilości lęku i strachu w twoim życiu.
I mean, I think it's just awesome to think about that.
Sama myśl o tym jest wspaniała.
And so I can tell you that you are in a good place today to help yourself for the future.
I mogę ci powiedzieć, że jesteś dziś w dobrym miejscu, jeśli chcesz lepszej przyszłości.
Because just hearing these things, when things come up that other people are frightened of, they're not gonna bother you at all, and you'll be able to be a witness and example to them.
Ponieważ słuchanie o tym, że gdy ludzie będą mierzyć się z lękiem, ty się wcale nie będziesz przejmować i staniesz się dla nich świadectwem i przykładem.
When people say, well, why aren't you afraid?
Gdy ludzie powiedzą, nie boisz się, możesz im powiedzieć, nie boję się, bo wiem, że Bóg mnie kocha i zatroszczy się o nas.
You can tell them, I'm not afraid because I know that God loves us and He's gonna take care of us. Many, many fears today.
Jest tak wiele, wiele lęków.
The fear of harm, the fear of death,
Lęk przed krzywdą, przed śmiercią.
fear of diseases, economic crash, job loss.
Lęk przed chorobami, załamaniem gospodarki, utratą pracy.
The world is a very uncertain place, but our God is faithful.
Świat jest bardzo niepewnym miejscem. Ale nasz Bóg jest wierny.
Amen. It would be amazing to know, just among the group of people that are here today, all the testimonies of breakthrough that God has brought into different people's lives.
Byłoby cudownie, gdybyśmy dziś, w tym gronie, w jakim się zebraliśmy, usłyszeli nasze wszystkie świadectwa o przełomach, jakich Bóg dokonał w życiu różnych ludzi.
Healing desperate diseases, people that had a death sentence pronounced over your life, and here you are alive and well and still kicking the devil in the teeth and serving God.
Uzdrowienie ze śmiertelnych chorób od osób, dla których wydano wyrok śmierci, a wciąż tu są, żywi, zdrowi i wciąż zadają ciosy diabłu i służą Bogu.
Amen. And it's just wonderful.
To cudowne.
Isaiah thirty-five, verse four.
Księga Izajasza trzydzieści pięć, cztery.
This is just a scripture that's a great promise for you, and I just want you to see it.
Ten werset zawiera wielką obietnicę. Musisz to zobaczyć.
Say to those who are of a fearful and a hasty heart, be strong, fear not.
Powiedzcie tym, którzy są bojaźliwego i porywczego serca, bądźcie silni, nie bójcie się. Oto wasz Bóg przychodzi z pomstą i z odpłatą, a wraz z nią Bóg was zbawi.
Behold, your God will come with vengeance, and with recompense of God, he will come and save you. Everybody say, God's on the way.
Bóg jest w drodze.
So let's just don't get too overly concerned about what's going on in the world today.
Więc nie przejmuj się zbytnio tym, co dzieje się na świecie.
Let's look at our problems, but stare at Jesus.
Nie patrz na problemy, ale patrz na Jezusa.
Amen? All right, I want us to look at John fourteen twenty-seven this morning.
Dobrze, chciałabym, żebyśmy zajrzeli do Ewangelii Jana czternaście dwadzieścia siedem.
I absolutely love John fourteen twenty-seven, especially in the Amplified Bible.
Uwielbiam ten fragment, zwłaszcza w Biblii Amplified.
Because what I want to share with you today is,
Chcę się z tobą podzielić ważnym przesłaniem dla nas wszystkich, że potrzebujemy współdziałać z tym, co Bóg chce robić w naszym życiu, nie pozwalając, żeby lęk nad nami panował.
for all of us, we need to cooperate with what God wants to do in our lives by not letting fear rule.
Peace I leave with you.
Pokój zostawiam wam.
My own peace I now give and bequeath unto you.
Mój własny pokój daję wam i przekazuję wam.
Isn't peace a wonderful word?
Czyż słowo pokój nie jest piękne?
I just like the sound of that word.
Podoba mi się brzmienie tego słowa.
Peace be unto you.
Pokój daję wam.
That's what Jesus said when he was leaving.
Tak powiedział Jezus, gdy odchodził.
Peace be unto you.
Pokój mój daję wam.
You know, I came to a point in my life a good number of years ago where I just thought, I am not gonna live anxious and upset and full of fear and angry at somebody all the time, worrying about what they think of me.
Wiele lat temu doszłam do wniosku, nie będę żyć niepokojąc się i denerwując, bojąc się, złoszcząc na kogoś przez cały czas, martwiąc się, co ktoś o mnie myśli. Nie sądzę, żeby życie miało wartość, jeśli nie ma w nim pokoju.
I don't think that life is worth living if you can't have peace. I mentioned in one of my other teachings that last week somebody hurt my feelings.
Podczas jednego z nauczań wspomniałam, że ktoś zranił moje uczucia.
And, you know, when sometimes when somebody hurts you, you kinda go back and forth between being hurt and being angry.
Kiedy ktoś cię skrzywdzi, miotasz się między poczuciem zranienia a gniewu.
And especially if it's somebody that's done it more than once and somebody that you think should know better.
Zwłaszcza wtedy, gdy ktoś robi to nie pierwszy raz i uważasz, że ta osoba powinna myśleć, co robi. Ale ja nie chcę
And, uh, but I refuse to stay angry.
czuć gniewu.
You know why? 'Cause it steals my peace.
Wiesz dlaczego? Bo to odbiera mi pokój.
And I'm not giving up my peace just 'cause somebody else has got bad behavior.
A ja nie zrezygnuję z pokoju, nie chcę z powodu czyjegoś złego zachowania być okradziona z mojego pokoju radości i z całego dnia.
I'm not gonna let them have my peace and steal my joy and steal my day. And so, I mean, I immediately started working through that with God.
Więc od razu zaczęłam pracować z Bogiem. Powiedziałam Mu, muszę z tobą porozmawiać, bo nie chcę się złościć.
And I just told him, we need to have a conversation 'cause I'm not staying upset.
Potrzebuję twojej pomocy i to szybko.
I need your help, and I need it quick.
Gdy mocno postanowisz, że nie pozwolisz wrogowi okraść się z tego, za co umarł Jezus,
And, you know, when you're determined that you're not gonna put up with letting the enemy steal what Jesus died to give you, I wanna say it again.
powiem to jeszcze raz. Gdy mocno postanowisz, gdy mocno postanowisz, gdy mocno postanowisz, nie zawsze odniesiemy zwycięstwo, gdy wołasz do przyjaciela, żeby ci pomógł i modlił się o twoje problemy.
When you are determined, when you are determined, when you are determined, we can't always get a victory because we call our friend and want them to pray away our problems.
Czasami sam musisz powalczyć z Goliatem, musisz stanąć naprzeciw twoim olbrzymom.
Sometimes you gotta fight Goliath yourself. You gotta stand against your giant. And I say, it's funny, but it gets a point across.
I mówię, to jest zabawne, ale trafia w sedno. Gdy masz problem, powinieneś biec do tronu, a nie do telefonu.
When we have a problem, we need to run to the throne, not the phone.
Więc gdy mocno postanowisz i ja postanowię, że nie pozwolisz wrogowi okraść nas z tego, za co umarł Jezus, zaczniesz osiągać coraz więcej zwycięstwa w swoim życiu.
So when you're determined and I'm determined that I'm not gonna let the devil steal what Jesus died to give me, we'll start getting a lot more victory in our lives.
Pokój zostawiam wam, mój własny pokój daję wam i przekazuję wam.
Peace I leave with you. My own peace I now give and bequeath unto you.
Nie tak, jak daje wam świat, ja wam daję.
Not as the world gives do I give to you.
Niech wasze serca się nie trwożą, niech się nie martwią, ani się nie boją.
Do not let your hearts be troubled. Don't let them be troubled, neither let them be afraid.
Widzisz, myślimy, nic na to nie poradzę.
Well, see, we think, well, I can't help it. I can't help it.
Nic nie poradzę, że się martwię.
I'm just a worrier.
Nic nie poradzę, że się boję.
I can't help it. I'm just afraid.
Coś ci powiem, jest coś, co możemy zrobić z lękiem i to jest konfrontacja.
Well, let me tell you something. There's something we can do about fear, and that's confront it.
Bo większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie.
Because greater is he that's in us than he that's in the world. And the devil may come with fear, but you know what God gives us?
Diabeł może przynieść lęk, ale wiesz, co daje Bóg? Odwagę i śmiałość.
Courage and boldness, and that's greater than anything that the enemy uses to come against us.
I to jest większe niż to wszystko, czego przeciw nam używa wróg.
How many of you have fear in your life you need to get rid of?
Kto z was czuje w życiu lęk, którego musi się pozbyć?
How about worry?
Kto z was się martwi?
Worry's fear.
Martwienie się to też lęk.
How many of you find yourself dreading stuff that you gotta do anyway?
Kto z was obawia się czegoś, co i tak musi zrobić?
You know, some of you are already dreading the drive home.
Niektórzy z was już boją się jechać do domu.
Really?
Naprawdę.
You come here to enjoy the conference and you were, you were so excited to come.
Przyjechaliście tu, żeby cieszyć się konferencją i byliście tak podekscytowani przychodząc tu.
Well, you should have known when you came you had to go home.
Cóż, gdy tu przyszedłeś, wiedziałeś, że będziesz musiał wrócić do domu.
And so I wouldn't dread the drive home.
Ja nie martwiłabym się o powrót do domu, raczej cieszyłabym się tym czasem.
I would just stay in the afterglow
I myślała o tym, czego się nauczyłam.
and meditate and think about what you learned.
Niektórzy z was myślą o tym wszystkim, co trzeba zrobić w domu, a czego nie zrobiliście, bo byliście tu.
And, you know, some of you are thinking about all the stuff now you need to go home and do that you didn't do because you were here. And if you're not careful, the devil will steal from you the whole joy and privilege of being here because you're dreading the next thing that you have to do.
Jeśli nie będziesz ostrożny, diabeł okradnie cię z całej radości i przywileju bycia tutaj, bo obawiasz się tego, co będziesz musiał zrobić.
I am not gonna live in dread.
Ja nie zamierzam żyć w lęku.
Amen? We need to start standing up against some things in our spirit and just say, no, I'm not gonna live like that.
Musimy zacząć walczyć z pewnymi rzeczami w naszym życiu i po prostu powiedzieć nie, nie będę tak żyć.
'Cause can I tell you something? Your real life is not the life around you, it's the life in you.
Powiedzieć ci coś? Twoje prawdziwe życie to nie życie wokół ciebie, ale życie w tobie.
You can have the lousiest circumstances in the world, but if you've got peace inside, it doesn't bother you.
Mogą cię spotkać najgorsze sytuacje, ale jeśli czujesz pokój, nie naruszą cię. Mogą cię też spotkać same wspaniałe rzeczy, ale jeśli nie będziesz czuć pokoju, będziesz nieszczęśliwy.
And you can have great circumstances and no peace and be a miserable person. So it's not about our circumstances.
Więc tak naprawdę nie chodzi o okoliczności, ale o to, w co wierzymy.
It's really about what we believe, and we can trust God that He is going to take care of us.
I możemy ufać Bogu, że się o nas zatroszczy. Nie musimy wiedzieć jak, ale musimy wiedzieć kiedy.
We don't have to know how. We don't have to know when.
Bóg jest dobry i my jesteśmy Jego dziećmi, więc On się nami zajmie i zaspokoi nasze potrzeby.
All we need to know is God is good, and we're His children, and He's gonna take care of us and meet our needs.
Niech wasze serca się nie trwożą, niech się nie martwią, ani nie boją.
Do not let your hearts be troubled, neither let them be afraid. And I love this. Stop allowing yourselves to be agitated and disturbed.
I to mi się podoba. Przestańcie pozwalać sobie na wzburzenie i niepokój. Ciąży na mnie odpowiedzialność, a myślałam, że wystarczy modlitwa.
Wow, I'm getting a responsibility here. I just thought I could pray it away. Stop allowing yourselves to be agitated and disturbed, and don't permit yourselves to be fearful and intimidated and cowardly and unsettled.
Przestańcie pozwalać sobie na wzburzenie i niepokój. Nie pozwalajcie sobie na lęk, zastraszenie, tchórzostwo i na niepewność.
Wow. Hmm. What about that?
Co ty na to?
You know, the whole Israeli army was running from Goliath, and David basically said, this is pathetic.
Pamiętasz, jak cała armia Izraela uciekała przed Goliatem? A Dawid powiedział po prostu, to żałosne. Kim jest ten, który sprzeciwia się naszemu Bogu?
Who is he against our God? And he was very ill-equipped in the natural to deal with Goliath.
Dawid nie miał naturalnych predyspozycji, żeby poradzić sobie z Goliatem, ale jako że odważył się przeciwko niemu wystąpić, Bóg posłużył się nim w potężny sposób.
And yet, because he had the courage to go forward, God used him in a mighty way. And you don't always have to have the natural skills to do what needs to be done.
Nie zawsze będziesz miał naturalne umiejętności. Wszystko, czego potrzebujesz, żeby stanąć do boju, to odwaga.
All you need is the courage to go to the battle line. Did you hear me?
Słyszysz?
All you need is the courage to go to the battle line.
Wszystko, czego potrzebujesz, żeby stanąć do boju, to odwaga.
First John four eighteen says, there is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear hath torment.
Pierwszy list Jana cztery osiemnaście. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą.
And he that feareth is not made perfect in love.
Ten zaś, kto się lęka, Nie wydoskonalił się w miłości.
Now, this is talking about knowing how much God loves you.
Jest tu mowa o świadomości. Jak bardzo Bóg cię kocha.
How much he loves you.
Jak bardzo cię kocha. Coś ci powiem, kocham swoje dzieci.
Let me tell you something. I love my kids, and you don't want to mess with a mama where it comes to her kids.
Nie chciałabyś zadrzeć z matką, gdy chodzi o jej dzieci.
Amen? That is just not a smart thing to do.
To niezbyt mądre.
And
Jeśli moje dzieci czegoś potrzebują albo mają kłopoty, a ja mogę w jakikolwiek sposób ulżyć im w cierpieniu i pomóc, to robię to.
if my kids have a need, are in trouble, and there's any way that I can relieve their suffering and help them, I'm all over it. Well, if we feel like that, how do you think God feels about us?
Jeśli my mamy taką postawę, to jak myślisz, jaką postawę ma Bóg wobec nas?
And the good thing is I can't always do everything that needs to be done because I have limitations, but he has no limitations, and all things are possible with God.
A najlepsze jest to, że ja nie zawsze mogę robić pewne rzeczy z powodu moich ograniczeń, ale Jego nic nie ogranicza. Z Bogiem wszystko jest możliwe.
You know what our problem is?
Wiesz, jaki mamy problem?
Our problem is not that God can't do it.
Nie taki, że Bóg nie może czegoś zrobić, ale że nie wierzymy, że może.
Our problem is, is that we don't believe that he can.
Musimy rozbudzić naszą wiarę i oczekiwania.
We need to increase our believing and our expectation.
W jakimkolwiek nie znajdowałbyś się dziś położeniu, Bóg ma dla ciebie rozwiązanie.
Whatever your situation is here today, God has your answer. Amen? God loves you and he will meet your need.
Bóg cię kocha i zaspokoi twoje potrzeby.
Now, I want you to really listen to what I'm getting ready to say.
Teraz chciałabym, żebyś naprawdę posłuchał tego, co powiem.
Freedom from something does not always mean the disappearance of it.
Wolność od czegoś nie zawsze oznacza, że ta rzecz znika.
You gotta get that.
Rozumiesz?
Freedom from something does not always mean that you'll never have to deal with it again.
Wolność od czegoś nie zawsze oznacza, że już nigdy nie będziesz musiał się z tym zmierzyć.
It doesn't necessarily mean that it's not gonna come against you and confront you.
To nie oznacza, że nic się nie stanie i nie będziesz musiał stawić temu czoła.
And I think we get a little mixed up about this point.
Myślę, że trochę gubimy się w tym temacie.
We think because we're free from something, we should never, ever feel it or see it or experience it again in our life.
Myślimy, że jeśli jesteśmy od czegoś wolni, to już nigdy nie powinniśmy tego czuć lub widzieć albo doświadczać tego.
And I want to just tell you, as long as you're on the planet, there's gonna be different times when Satan's gonna come against you with fear, because that's his weapon to keep you out of the will of God.
Ale dopóki jesteś na tej planecie, szatan w różnych momentach będzie przynosić ci lęk, ponieważ to jego broń, dzięki której trzyma cię z dala od Bożej woli.
I learned a great lesson many years ago about fear.
Wiele lat temu wyciągnęłam wspaniałą lekcję na temat lęku.
And it came through a story that I heard about a woman who had spent her whole life in fear.
Dzięki historii o kobiecie, która całe swoje życie spędziła w lęku.
She wouldn't drive. She wouldn't go out at night.
Nigdzie nie jeździła, nie wychodziła wieczorem z domu, była samotna, nie miała przyjaciół.
She was lonely. She had no friends.
I żaliła się swojej przyjaciółce, która też była chrześcijanką.
And she was complaining to another Christian friend. This woman was a Christian. And I hate to see anybody live in fear, but for a Christian, it's really bad
Przykro jest patrzeć, jak ktoś żyje w lęku, ale w przypadku chrześcijan to jest naprawdę smutne,
because we've got the help that we need. And so she was telling her friend, I've just lived my whole life in fear and I don't know what to do and I have no life and blah, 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 blah.
bo mamy pomoc, której potrzebujemy. Więc ta kobieta powiedziała do przyjaciółki: całe życie żyłam w lęku, nie wiem co robić, nie mam żadnego życia.
And her friend looked at her and said, well, whatever it is you want to do, why don't you just do it afraid?
Jej przyjaciółka spojrzała na nią i zapytała: skoro chcesz to zrobić, to dlaczego tego nie zrobisz mimo lęku?
See, who says that we can't do what we want to do just because we feel fear?
Kto powiedział, że nie możemy robić tego, co chcemy, tylko dlatego, że się boimy?
And so here's the thing that I learned that was so helpful to me, because you're not a coward just because you feel fear.
Więc oto, co zrozumiałam i co bardzo mi pomogło. Nie jesteś tchórzem tylko dlatego, że czujesz lęk.
We're cowards if we give into it and let us let it manipulate and control our lives.
Jesteś tchórzem, jeśli mu się poddasz i pozwalasz, żeby kontrolował twoje życie.
Amen? I feel fear at different times about different things, but I keep going forward.
Ja czuję różnego rodzaju lęk w różnych momentach, ale ciągle idę naprzód i odwaga to tak naprawdę działanie w obliczu lęku.
And courage actually is forward motion in the presence of fear. That's what it means.
Właśnie tym jest.
You feel fear, but you know your God, and you're not going to give in to the feeling.
Czujesz lęk, ale znasz swojego Boga, więc nie poddasz się temu uczuciu.
You know that you've got what it takes to do whatever it is that you want to do.
Wiesz, że masz to, czego potrzebujesz, żeby zrobić cokolwiek chcesz. W pewnym sensie można powiedzieć, że lęk próbuje ci stale towarzyszyć.
In some ways, you can kind of say fear tries to be your constant companion. And I had to make some decisions a long time ago whether to go with the way I felt or to take steps of faith and find out if what I was feeling was God or not.
Dlatego ja musiałam podjąć pewne decyzje dawno temu, czy żyć z tym uczuciem, czy zrobić krok wiary i dowiedzieć się, czy to, co czuję, jest dobre, czy złe.
I say step out and find out.
Mówię więc, powstań i się przekonaj.
And I got a lot of stories I don't have time to tell you this morning.
Znam wiele historii, ale nie mam czasu, żeby dziś je opowiadać.
I'm not gonna get into them, but I'm just letting you know that just because you feel fear doesn't mean you're a coward.
Ale uświadamiam ci, że sam fakt, że czujesz lęk, nie oznacza, że jesteś tchórzem.
Temptation to sin is not sin.
Pokusa grzechu nie jest grzechem. Staje się grzechem, gdy jej ulegasz.
It's sin when you give into it.
Kolejny dobry przykład to gniewajcie się, lecz nie grzeszcie.
Another good example is be angry and sin not. See, I used to think if I felt angry, then I was in sin.
Sądziłam, że skoro czuję gniew, to grzeszę. Pewnego ranka Dave i ja wdaliśmy się w kłótnię i byłam wściekła, a musiałam głosić tego ranka.
But one morning, Dave and I got into an argument, and I was so mad, and I had to go preach that morning. And I'm telling you what, preaching when you're angry don't work good.
I coś ci powiem, głoszenie w złości nie jest skuteczne.
It just doesn't, 'cause what's in your spirit's gonna come out.
Blokuje to, co chce wyjść z twojego ducha.
You haven't had any fun till you hear an angry preacher.
Jeśli nie słyszałeś wściekłego kaznodziei, to nie wiesz, co to dobry ubaw.
And Dave went off to work, and I was sitting there now feeling guilty and feeling terrible because I'd lost my temper, and now I need to go preach, and how's God gonna use me after me allowing that to happen?
Więc Dave poszedł do pracy, a ja czułam się okropnie, bo straciłam panowanie nad sobą, a musiałam iść nauczać. Jak Bóg może się mną posługiwać po tym, co się stało?
Anybody ever feel like that?
Czujesz się tak czasem, gdy popełniasz błędy?
You make your mistakes. And see. But then God began to show me that the feeling of anger is pretty normal.
Ale Bóg zaczął mi pokazywać, że uczucie gniewu jest całkiem normalne.
Be angry and sin not.
Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie.
How can you be angry and sin not?
Jak można gniewać się i nie grzeszyć?
Just because you feel anger doesn't mean you have to act on the anger.
Sam fakt, że czujesz gniew, nie znaczy, że musisz go wyrazić. Możesz powiedzieć, czuję gniew, ale wybaczę, nie pozwolę, żeby słońce zachodziło nad moim gniewem.
It actually means that you can say, I feel this, but I'm still going to forgive. I'm not gonna let the sun go down on my anger, and I'm gonna get out there and behave myself godly, and you'll have to deal with the feeling.
Wyjdę stąd i będę zachowywać się pobożnie, a ty będziesz musiał poradzić sobie z tym uczuciem. Bycie wolnym od czegoś nie zawsze oznacza, że to zniknie.
Being free from something doesn't always mean the disappearance of it. It just means that you've got what it takes to confront it.
Oznacza, że masz to, czego ci potrzeba, żeby się z tym zmierzyć, więc przestań się obwiniać i potępiać za każdym razem, gdy czujesz coś, czego twoim zdaniem nie powinieneś czuć.
So stop feeling guilty and condemned every time you feel something you think you shouldn't feel.